Trylogia Deadpoola i Wolverina, Nowa Czarna Pantera, Opowieści z Narni, powrót Spartakusa, wielkie pozwy w Hollywood i wiele więcej już dzisiaj. Chwilę mnie nie było, ale wracamy już z publikowaniem newsów i nie tylko. Zacznijmy szybszym nadgonieniem mniejszych doniesień, które niedawno trafiły do sieci. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to otrzymaliśmy zwiastun zarówno do długo wyczekiwanego Daredevila oraz do ekranizacji gry Until Dawn z tytułem Until Dawn. Zobaczymy tutaj schemat rodem z Dnia Świstaka. Nasi bohaterowie po przegranej bitwie z potworami będą wskrzeszani i będą mieli okazję w inny sposób sprostać zagrożeniu, tak aby przetrwać do świtu. Co nie jest oczywiście dokładną adaptacją tego, co widzieliśmy w grach, ale kto wie, być może to dobrze, że będzie to odrębny, oryginalny byt, tylko luźno czerpiący z serii gier. Twórca Sukcesji, wielkiego hitu dla HBO, tworzy dla studia kolejną produkcję, tym razem w formie filmu. Skupi się on na czwórce przyjaciół, którzy spotykają się podczas dramatycznego międzynarodowego kryzysu finansowego. Z kolei pechowa już premiera piątego Shreka została ponownie przesunięta i to aż na 2027 rok. Na jego miejsce wleciała za to kolejna część Minionków, które mają zadebiutować w kinach w lipcu przyszłego roku. Z innych smutnych wieści Cillian Murphy jednak nie pojawi się w filmie 28 lat później. Zostało to finalnie zdementowane, jednak nie wyklucza się jego powrotu w kolejnych częściach, bo przypominam, że w planach jest cała trylogia. A tak wyglądają kolejne piękne ujęcia z najnowszego Awatara, który w dalszym ciągu wydaje się trafić do kin w planowanym terminie, co nadal nie przestaje mnie zadziwiać. A teraz chwila dla partnera dzisiejszego odcinka, czyli World of Warships. Jest to darmowa, taktyczna strzelanka drużynowa na peceta z trzema podstawowymi rodzajami uzbrojenia: artylerią okrętową, torpedami i samolotami. W grze dostępnych jest ponad 800 statków historycznych pochodzących z 14 różnych narodów. Są one projektowane w oparciu o autentyczne dokumenty historyczne i dzielą się na 5 różnych klas: niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce oraz, co ciekawe, łodzie podwodne. Każda z tych klas będzie oferować unikatowe wrażenia z rozgrywki. Wrażenia, które ze względu na grafikę, różnorodne mapy i zmieniające się warunki pogodowe za każdym razem będą wyjątkowe. Szczególnie, że gra cały czas się rozwija i co miesiąc dochodzi do niej nowa zawartość. Korzystając z linku w opisie otrzymacie ogromny starter pack warty 25 euro, w skład którego wchodzą rzeczy widoczne teraz na ekranie. Zachęcam do sprawdzania i oczywiście zapraszania znajomych, aby razem uformować prawdziwy dywizjon.
Póki co gorącym tematem nadal pozostaje Superman, bo to on jest największą tegoroczną premierą studia DC. Jednak powoli dostajemy też coraz więcej informacji w temacie kolejnej, czyli Supergirl Woman of Tomorrow. Tym razem poznaliśmy aktorów, którzy wcielą się w rodziców tytułowej bohaterki. Będzie to David Krumholtz i Emily Beecham, natomiast w Supergirl wcieli się znana z rodu Smoka Millie Alcock. Co więcej, nagrania do produkcji ruszyły właśnie teraz w Wielkiej Brytanii, a sama premiera planowana jest na 26 czerwca 2026 roku. Darth Vader z kolei doczekał się własnego zwierzaczka nazwanego na jego cześć. Mowa tutaj konkretnie o Bathynomus vaderi, czyli o nowo odkrytym gatunku równonogów występujących na Morzu Południowochińskim, który dla naukowców przypominał właśnie kultowego wilana z Gwiezdnych Wojen. Opowieści z Narni już jakiś czas temu miały doczekać się po długiej, bardzo długiej przerwie swoich złotych czasów i niejako powstania ze zgliszczy. Miały, bo w trakcie uzgadniania zakulisowych aspektów, takich jak kontrakty między twórcami a serwisem, dochodziło do sporów i przesunięć nimi spowodowanymi. Mówiąc konkretniej, film albo nawet i cała seria ma powstać dla Netflixa, a jej wyreżyserowaniem ma zająć się Greta Gerwig, która ostatnio dała nam hit w postaci Barbie. Spór dotyczył premiery filmu. Greta chciała, aby trafił on oficjalnie do sieci kin i był pełnoprawną premierą mogącą walczyć chociażby o Oscary. No a Netflix, trzymając się kurczowo swojej polityki, nalegał na publikację tylko i wyłącznie u nich. I jak się teraz okazuje, Greta postawiła na swoim i strony doszły do porozumienia, w wyniku którego film trafi do kin 26 listopada 2026 roku, a miesiąc później pojawi się na Netflixie. Czyli podobnie do taktyki, którą stosuje Disney już od jakiegoś czasu. Póki co nie wiadomo, za którą z 7 książek opowieści wezmą się twórcy, ale spekuluje się, że będzie to ta z numerem 6, czyli Siostrzenica Czarodzieja. Jeśli pisze do was Brad Pitt i prosi was o wsparcie pieniężne, no to jest większa szansa na to, że są to oszuści udający Brada Pitta niż faktycznie prawdziwy aktor szukający pomocy. Tego jesteśmy świadomi wszyscy, mam taką nadzieję. Jednak jak się okazuje, są osoby, które nadal wierzą w takie zbiegi okoliczności i tak trafiamy na historię pewnej Francuski, która przelała rzekomemu Pittowi ponad 800 tysięcy dolarów, które otrzymała po rozwodzie ze swoim mężem. I tak rozwód miał miejsce właśnie ze względu na myśl o przyszłym wspólnym życiu z Bradem Pittem. Sielanka skończyła się dopiero w momencie, gdy zobaczyła Brada publicznie na festiwalu w Wenecji ze swoją prawdziwą dziewczyną. Szok i niedowierzanie. Chociaż trzeba przyznać, że oszuści w tym wypadku korzystali również z AI, co mogło dodatkowo namieszać w głowie poszkodowanej. Co ciekawe, sprawa ta dotarła do prawdziwego tym razem Pitta, który za pośrednictwem swojego rzecznika wypowiedział się w temacie i stwierdził to, co powinno być jasne dla każdego. Żeby nie odpowiadać ani nawet nie reagować na takie właśnie podejrzane maile czy wiadomości.
I am consciousness. I am alive. I am Chappie.
Fabuła z filmu Chappie staje się coraz bliższa rzeczywistości. Swoją drogą, jeśli nie widzieliście filmu, to gorąco polecam. Otóż Chiny planują maraton, w którym to po raz pierwszy w historii naszej całej cywilizacji wezmą udział nie tylko ludzie, ale także i roboty. W zasadzie to półmaraton, który ma się odbyć już w kwietniu tego roku i do wygrania w nim będą 3 nagrody dla 3 najszybszych uczestników, bez podziału na to, czy będzie to człowiek, czy też maszyna. Co ciekawe, tak jak ludzie mogą w trakcie biegu korzystać ze stoisk z wodą, tak w przypadku robotów będzie im można wymieniać baterie w trakcie biegu. No cóż, przyszłość właśnie nadeszła. Co ciekawe, nadszedł też kolejny sezon Spartakusa, co nadjechało niespodziewanie, bo ostatnie odcinki swoją premierę miały ponad 10 lat temu. Tym razem będzie to Spartacus House of Ashur, który zadebiutuje na stacji Starz jesienią tego roku. Za reżyserię zabrał się ponownie Steven DeKnight, a w obsadzie zobaczymy część znanych twarzy. Będzie to historia w stylu co by było gdyby, bo jeśli oglądaliście serial, to wiecie, że Ashur nie mógł się pojawić ponownie w kolejnych odcinkach, gdyby chciano zachować ciągłość fabularną. To jak? Będziecie oglądać? Mimo drobnego ograniczenia powstawania nowych filmów i seriali od Marvela, wydaje się, jakby ich ilość wcale nie zmalała. Jednym z nadchodzących projektów ma być Vision Quest, który będzie spin-offem serialu WandaVision i skupi się oczywiście na postaci, w którą wciela się Paul Bettany. Jak się teraz okazuje, zobaczymy tutaj mały powrót do korzeni, bo głównym albo jednym z głównych czarnych charakterów produkcji będzie Faran Tahir, który pojawił się w pierwszym Iron Manie. Był on członkiem organizacji 10 Pierścieni, który porwał Tony'ego Starka. Serial ma się skupić na odzyskiwaniu przez Visiona wspomnień i człowieczeństwa, a do obsady powróci również James Spader jako Ultron. Nie tylko na naszym polskim YouTubie lata masa pozwów w każdą stronę, bo w Hollywood też się dzieje. Jako pierwszy pozew dostał M. Night Shyamalan oraz Apple TV+, które emitowało jego serial Servant. Pozywa ich włoska reżyserka Francesca Gregorini, która twierdzi, że ukradli oni pomysł na fabułę jej amerykańskiego niezależnego filmu Prawda o Emanuel z 2013 roku. Domaga się od twórców, uwaga, ponad 80 milionów dolarów odszkodowania. Apple natomiast twierdzi, że koncept na ich serial oraz pierwsze prace zaczęły się na długo przed 2013 rokiem i nie mieli oni pojęcia o istnieniu jej filmu. Drugi pozew poleciał w stronę Disneya oraz filmu Vaiana 1 i 2. Pozew złożył grafik, który twierdzi, że jego koncepty na fabułę na Postacie oraz poszczególne sytuacje, które tworzył kiedyś dla innej firmy działającej we współpracy z Disneyem, zostały bezprawnie zabrane i obudowane resztą scen, tym samym kradnąc jego własność. W tym przypadku mowa jednak nie o 80 milionach, a o 10 miliardach dolarów. Jest to niby uzasadnione obecnymi oraz przyszłymi możliwymi zarobkami Disneya z tej marki i ma to stanowić zaledwie 2,5% tego, co Disney ma z niej uzyskać. No cóż, czy Vaiana jest warta 400 miliardów dolarów, tyle co majątek Elona Muska? Dajcie znać w komentarzach. Napiszcie też od razu, czy chcielibyście zobaczyć całą trylogię z Deadpoolem i Wolverinem w rolach głównych. Bo tak właśnie sugerują najnowsze plotki zza kulis, które dodają, że Hugh Jackman ma się na dobre zadomowić w MCU i odgrywać rolę Wolverina przez najbliższych 10 lat. A biorąc pod uwagę fakt, że ma on już 56 lat, to żart z trzeciej części Deadpoola wydaje się być jak najbardziej aktualny. Jego wspólny występ z Ryanem Reynoldsem przyniósł 1,3 miliarda dolarów Disneyowi, więc nic dziwnego, że studio chce powtórzyć ten sukces i to nie raz. Pomijając dedykowane tej dwójce filmy, jeśli wierzyć doniesieniom, planowane są także ich gościnne występy w łączonych filmach Avengers, co też brzmi świetnie. W końcu interakcje tej dwójki z całym oryginalnym MCU to coś, na co czeka cała masa fanów. Mimo tego, że następca Czarnej Pantery, w którego wcielał się Chadwick Boseman, miał się nigdy nie pojawić, wygląda na to, że 4 lata po jego odejściu studio zmieniło zdanie. A tak przynajmniej twierdzi Jeff Sneider, który lubił upubliczniać często sprawdzone zakulisowe informacje. Według niego co najmniej jeden aktor dostał już propozycję wcielenia się w Czarną Panterę, ale zrezygnował z racji właśnie na mocne przywiązanie Bosemana do tej roli i z obawy przed wpływem tej sytuacji na jego karierę. Snyder dodał też, że nową Panterę mielibyśmy zobaczyć już w trzeciej części jego solowych przygód, o której powstawaniu wygadał się już jakiś czas temu Denzel Washington, który w niej wystąpi. Oprócz tego Czarna Pantera miałaby być mocnym filarem nadchodzących filmów Avengers. Co o tym myślicie? Czekacie w ogóle na kontynuację tej serii? Bo ja tak średnio. Dawajcie znać poniżej.